Siemanko. Właśnie czekam na pociąg. Jestem w Slough. Wybieram się na kolejną wycieczkę. Tym razem do miasta, w którym prężnie rozwija się przemysł handlowy i technologii informacyjnych. Miasto, które mówią, że obok Slough jest w okolicach Londynu jednym z największych mieszanek kulturowych. Tak, to prawda. siedemdziesiąt cztery procent tego miasta tworzą co prawda biali ludzie, ale już dziewięć procent to są południowoazjaci, Chińczycy i cała mieszanka. Gdzie jadę? Właśnie tu. Witam z Reading. Właśnie się rozpadało, <clears throat> ale mam pecha. Skończyłem pracę o godzinie trzynastej. Gdzie o trzynastej? trzynasta jest teraz. Skończyłem o dwunastej pracę. No i mimo wszystko postanowiłem się wybrać do Reading. Wszyscy mi od-, odradzali, ponieważ nie ma tam nic ciekawego. Jest mieszanka narodów. Jak sprawdziłem, w Reading mówi się ponad, ponad stu pięćdziesięciu językach. No i w dodatku po zmroku łatwo jest oberwać. Chyba nawet gorzej niż w Slough mówią. Ale właśnie chcę pojechać i się przekonać, czy to prawda, czy nie. A mamy tutaj taką wielką stację. Tymi schodami udam się do wyjścia. A ta stacja właśnie została przystosowana jako bardzo ważny węzeł komunikacyjny, jak już wspomniałem. No i została ukończona w sumie w pełni w dwa tysiące piętnastym roku. A całkowity jej koszt budowy wynosił osiemset pięćdziesiąt milionów funtów. Bardzo dużo, ale w planach są kolejne przebudowy. Tu mamy kolejne platformy. No i cóż, ja zmierzam do wyjścia. Zapraszam na krótką wycieczkę po mieście, w którym torebki i rowery znikają częściej niż kanapki kradnięte przez lisy na Morskim Oku. Na razie.
No i witam ponownie. Właśnie przed chwilą, gdzie robiłem tu zdjęcie na stacji, gdzie wkładałem bilet do automatu, poleciała, przyleciała za mną pani, która zapytała się, czemu to robię. Czemu nagrywam, bo tu nie można nagrywać. Tak strasznie boją się wszystkiego. Chyba zamachów, nie wiem czego. A tak wygląda stacja z tyłu. No ja powiedziałem, że nagrywam w celach prywatnych oczywiście. W sumie nie kłamałem. Ona powiedziała, że nie mogę tego robić i no i żebym... Mam na... Myślałem, że każe mi to kasować, ale na szczęście nie. No dobra, takie ostrzeżenie, ale mam to gdzieś. Przed chwilą mijałem policjanta. Każdy tu nagrywa, każdy gada przez telefon. No, więc teraz muszę trochę chyba zmienić plany. Wybieram się od razu na Madejski Stadium. Tam, gdzie chcę jechać. No i tutaj strasznie duży bandzaj w autobusach. Jest ich trochę. No muszę się rozejrzeć. Widać ogromny ruch na ulicy. Nic dziwnego. Miasto bardzo, bardzo się rozwija i jeszcze bardziej będzie się rozwijało, gdyż w przyszłym roku, na początku tego roku, będzie tutaj prowadziła nitka metra. Będzie się nazywać Elizabeth, Queen's Elizabeth Lane. Będzie prowadziła ze stacji Paddington właśnie docelowo do Reading i do Heathrow. Ale my jesteśmy w Reading. No i co? Za mną jakieś ładne, czerwone budynki. Ja przed chwilą zapytałem się, którędy dotrzeć na Madejski Stadium, więc od razu wskazali mi ostatnie stanowisko busa. Tam właśnie będę się wybierał. No i co? Są tutaj pływalnie, kina, teatry, pełno wielkich jakichś marketów, znanych firm. Jest tutaj wielki, wielkie centrum handlowe Oracle, które mieści osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt takich małych sklepików. Są tutaj dwa uniwersytety. Jeden w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim był filią Uniwersytetu Oksfordzkiego, ale już od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku jest samodzielnym uniwersytetem, jeden z najbardziej znanych tutaj w Londynie i okolicach. I ma swoje filie w Slough i Ealing, właśnie które w Londynie się znajduje. Także może do nich dzisiaj dotrę, może nie. Na razie wybieram się na Madejski Stadium.
To znowu ja. Czekam na autobus, ale jeszcze słowo o tych firmach, bo to jest naprawdę ciekawe. Tutaj mają takie siedziby swoje jak I N G Direct, Yale Group, Microsoft, właśnie Oracle, Wrigley, PepsiCo, Nvidia, ten od GeForce, nie? Nvidia GeForce, Cisco oraz Symantec, no czy właśnie Brakes. Więc no dzieje się tutaj nieźle. A za moimi plecami będzie tak zwany Town Hall. Taki ładny budynek, główny, miejski, też stary wydaje się. Postaram się dowiedzieć coś o jego historii jeszcze później. No i co, wsiadłem do autobusu komunikacji miejskiej. Nie mam coś dzisiaj szczęścia do nagrywania. Moja kamera trochę wariuje, ale może teraz się uda. Postanowiłem się poruszać właśnie na całodziennym bilecie, chociaż pewnie tu całego dnia nie spędzę. Przed chwilą minąłem gościa, który normalnie jak kropla w krople podobny był do księcia Williama. Możliwe to nie wiem, może się kamufluje, może nikt nie zwraca na niego uwagi. O, tak wygląda autobus. Ale jest i ciekawostka z tym związana. Gdyż w Reading urodziła się słynna osoba, a nazywa się ona, ma na imię Katarzyna, księżna Cambridge, czyli nie kto inny jak Catherine Elizabeth Middleton, czyli właśnie żona słynnego Williama, tej pary, którzy byli w Polsce i na pewno będą uczestniczyć na słynnym ślubie w Windsorze, który będzie się tego roku, dziewiętnastego maja. A jest tu też jeszcze inna sławna osoba, która się urodziła. Jest to Kate Winslet, czyli ta aktorka, która grała w Titanicu obok Leonardo DiCaprio. Czy nie jest tak źle? Zawsze można znaleźć jakieś ciekawe informacje, nawet w ponoć najgorszym mieście, w jednym z najgorszych w Anglii. Jednym z najgorszych, ale jest dwudzieste pierwsze co do wielkości i populacji ludzi. Mnie się wydaje, że jednak trochę większy, bo same miasto wydaje się przeogromnym, jak na to, co do tej pory widzi się w Anglii. W Anglii przeważnie są małe miejscowości. Ale zobaczymy. Póki co jadę na moją ulubioną część wycieczki, czyli sportową, na stadion, na Madejski Stadion.
No i jestem pod Madejskim Stadionem. Stadionem, bo w Anglii powinniśmy powiedzieć Madejski Stadium, ale śmiało możemy powiedzieć stadion, ponieważ prezesem tego klubu jest John Madejski, a jego ojczymem był lotnik R A F u, Polak. Tak właśnie, Polak. Sam klub założono w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. Może on pomieścić, e, blisko ten stadion dwadzieścia pięć tysięcy widzów. Nigdy nie było tu kompletu. Raz było bardzo blisko, kiedy zespół ten w dwa tysiące pierwszym roku grał z Wolverhampton. Prawdopodobnie były to jedne z pierwszych spotkań takich atrakcyjnych, ale grali oni w Championship jeszcze wtedy. Eee, no cóż, Reading awansował po raz pierwszy do Premiership, czyli tutejszej ekstraklasy, w sezonie dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym, ale pobył tam tylko rok. Obecnie gra właśnie na zapleczu ekstraklasy. E, no i spisuje się dosyć słabo, bo na dwadzieścia cztery miejsca zajmuje dopiero osiemnaste. Ale odbył się tutaj jeden fajny, historyczny mecz. Właśnie w dwa tysiące dwunastym roku w ramach Pucharu Anglii przyjechał tutaj Arsenal. I faworyzowany Arsenal przegrywał do czterdziestej czwartej minuty zero cztery. Co się stało później? W ostatnich minutach drugiej połowy Arsenal wyrównał na cztery cztery, a po dogrywce wygrał siedem do pięciu. W historii futbolu określa się to jako największy powrót właśnie w historii piłki nożnej nowoczesnej, największy powrót do meczu. No i co? Pada cały czas, więc ja uciekam do Megastoru, czyli sklepu z pamiątkami dla kibiców. Co, jestem w fanstorze. Pan się zgodził, żeby zrobić parę zdjęć. Ale ogólnie przydomek mają królewscy, The Royal, jak Real Madryt. Wszystko, od piłek klubowych do dresów, proporczyków, nawet dla misek dla psów. Super, czapki.
No jest to naprawdę duży klub, duży klub. Dobra, nawet widzę, że tutaj są jakieś kartki z piłkarzami. Można kupić już bilety na mecz wyjazdowy. No ale Reading, y, tutaj stadion to jeszcze bierze jedna drużyna, na nie gra London Irish Rugby i też ma bardzo wielu fanów. Także dzieje się tu w Reading. Ten pan to jest Jaap Stam, obecny trener drużyny z Reading. Były reprezentant Holandii, bardzo znana postać, środkowy obrońca. Często kupowało się go do Football Managera, żeby właśnie nim grać. Jeden z najlepszych zawodników świata swojego czasu. Na pewno można to powiedzieć. Ja właśnie dokonałem zakupów, jestem bardzo zadowolony z tego. No ale skoro o zawodnikach mowa, no to obecnie występuje tu kilku reprezentantów, jak choćby Adrian Popa, reprezentant Rumunii. Ale ja bym wolał bardziej nasze polskie akcenty. Otóż jeszcze do niedawna występował tutaj Denis Rakels, który chyba jednak nie znalazł uznania trenerów, nie pokazał się z dobrej strony i Denis Rakels gra obecnie, powrócił, wydaje się, w Lechu Poznań do polskiej ligi. No ale tak właśnie, grał tu również Dariusz Wdowczyk. Dariusz Wdowczyk, obecny trener chociażby Korony Kielce czy Legii Warszawa, a obecnie Piasta Gliwice. Dariusz Wdowczyk występował tu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przez cztery lata. No ale grał tu też słynny Grzegorz Rasiak. Także widzimy, że no, mamy polskie akcenty, jak to w mieście Reading. Cały czas pada deszcz, ale ja się będę starał teraz kierować do centrum z powrotem, bo tam jest bardzo ciekawa rzecz do zwiedzenia, a mianowicie Reading Abbey. Co to takiego? Ano jedno z najbogatszych i najważniejszych klasztorów średniowiecznej Anglii. Yy, założony w tysiąc sto dwudziestym pierwszym roku. Teraz próbują to odrestaurować, odrodzić to miejsce, także chyba to będzie jedno z najważniejszych historycznych miejsc Reading. Co, okazuje się, że właśnie jestem w tym centrum handlowym Oracle. Okazuje się, że całe życie, jak to zazwyczaj bywa, całe życie miasta skupia się właśnie w galerii handlowej. Nic nowego, nie?
No. Nie robi to jakiegoś może Reading wrażenia niebezpiecznego póki co. Jest bardzo dużo osiedli mieszkaniowych. Bardzo dużo fabryk się buduje. Jest wiele sklepów, bardzo dużo sklepów. Ale ulice są przyjazne, jest dużo ścieżek rowerowych, jest co robić, tak mi się wydaje. Szczerze powiedziawszy, nie najgorsze miasto do życia. Wszystko pod ręką, wszystko. A samo centrum całkiem ładne. No i ten stadion. No i ja dotarłem na Whetlington Street, gdzie znajduje się chyba już mój ostatni cel dzisiejszej podróży. A mianowicie ostatni, ponieważ <clears throat> trochę brakuje mi już baterii. Mianowicie jest to oto ten kościół. To jest polski kościół w Reading, całkowicie rzymskokatolicki, przepiękny kościół. Obok niego znajduje się drugi kościół. Zgadnij, zgadnij jaki to jest kościół. Jest to również katolicki kościół, ale chiński. Także kto wie, może mamy jednak coś z tymi Chińczykami wspólnego. Co do tego lwa, to muszę jeszcze dopowiedzieć tam w tych ogrodach, że ten lew to jest jakimś tam symbolem żołnierzy, którzy walczyli za Anglię, tutaj prawdopodobnie za Reading też, gdzieś tam na wojnie w, w Afganistanie. Stąd ten lew tutaj się znalazł. Przepiękny zegar tutaj w tym polskim kościele. Ładnie go widać. No i co, ja sobie tu spaceruję. Proszę bardzo, jest polski napis, zaraz go pokażę. Tylko najpierw przejdę na drugą stronę. Mało ludzi się kręci. Zaraz wejdę, zobaczę, co tam w środku jest. Więc tak, stoję pod pocztą, ta czerwone. Chciałem wysłać kartki, ale nie mają kartek. Jak znajdę, to wyślę. Jak nie, to trudno. Za mną jest High Street. Kijowe, jak nie wiem. No i w sumie wyszedłem do punktu wyjścia, bo jestem przy tym Town Hall, od którego zaczynałem. To jest piękny kościół jeszcze. Tu jest właśnie Ten czerwony budynek z tym placykiem to jest Town Hall. On został, zaczął być budowany na przełomie tysiąc siedemsetnego tysiąc osiemsetnego roku i dopiero skończony ponad sto lat później. Co tu się teraz mieści? Ano nic innego jak Muzeum of Reading. Odbywają się tam koncerty, jakieś małe spotkania, wynajmują to, art gallery. Ogólnie wygląda to tak. Także ja już będę się powoli żegnał. Na pewno tu wrócę. Mogę powiedzieć, że trochę to jest jak mała Holandia to Reading. Pełno kanałów. Tak samo jak i narodowości, jak już nieraz wspomniałem. Ale dzień mogę zaliczyć do udanych. Także do następnego. Trzymajcie się. Dobra. To jeszcze raz ja zrobiłem trochę miejsca, bo muszę trochę zmienić zdanie na ten temat. Chyba wszedłem na jakąś jedną z główniejszych ulic. Jest tu coraz gorzej po zmroku. Dziadostwo, brud, smród. Patrzą spod byka. Im ciemniej, tym, pon-, tym bardziej ponuro. Wszedłem do jednego sklepu, bo chciałem wysłać pocztówki. Znalazłem pocztówki. Okazało się, że te pocztówki jeszcze takich nie spotkałem. Wręcz zniechęcają do tego, żeby przyjechać do Reading. Więc tę wycieczkę nazwę tak. Miasto, z którego nie chce się wysłać nawet pocztówki. To chyba będzie najlepsze podsumowanie.
No tak, no i to było ostatnie nagranie tego filmu. Tak jak uprzedzałem, niestety nagrywany kalkulatorem, ale mam nadzieję, że jeżeli ktoś znalazł jakieś ciekawe informacje dla siebie, będzie zadowolony z tego, że przemęczył się te dwadzieścia minut. Film nagrywany był w marcu dwa tysiące osiemnastego roku. No teraz mamy połowę stycznia. Dzięki jeszcze raz bardzo. Do zobaczenia następnym razem może.